Witam ponownie w kolejnej części filmiku. Uff, jesteśmy już po grzybobraniu, niedaleko jestem domu, także na dzisiaj chciałem powiedzieć, że tyle. Właśnie tyle grzybów nazbierałem, można sobie obejrzeć jeszcze raz całą, no nie całą reklamówkę. Tak na początek zbioru. Myślę, że to jest dobry zbiór. Jak na początek sezonu myślę, że to jest dobry zbiór. Uff, więc teraz wypadało mi się tylko pożegnać się do następnego grzybobrania. Prawdopodobnie jutro wybiorę się do lasu na grzyby. Więc idę jeszcze tutaj zobaczyć, czy nic nie ma. No jeśli jest, no to jest, trudno. Idę przez zboże na ścieżkę główną do domu i się wtedy już pożegnam. Praktycznie teraz no, mogę się z wami pożegnać do następnego grzybobrania. Myślę, że się miłośnikom grzybom, grzybobraniu, grzybiarzom podobało i tym ludziom, którzy lubią chodzić na grzyby. Więc żegnam, na razie, cześć, do następnego kielicha. Bye.